Tylko że to nie był sen. Znam to uczucie. Kiedy znalazłam się tu po raz pierwszy, nie wierzyłam własnym oczom i uszom. Z czasem nauczysz się akceptować prawdę. Nie masz innego wyjścia. Jesteś skoczkiem. Przekroczyłaś podział pomiędzy światami. Jesteś w Arkadii.
Skoczkiem? Tak właśnie powiedziały Benrime i ministru Magda. Co to jest skoczek?
To skomplikowana sprawa. W dużym skrócie. Jesteś bardzo niezwykła. Potrafisz podróżować między światami.
Podróżować. Więc jak mam wrócić do naszego świata?
Z tego co wiem, to tamci, ten facet i te dwie dziewczyny podłączyli mnie do jakiejś aparatury.
Twojego świata, nie mojego. Musisz po prostu wrócić.
Więc wygląda na to, że za pomocą tej aparatury możemy sobie podróżować.
To jak z czytaniem. Kiedy już się nauczysz, przychodzi zupełnie naturalnie.
Więc, yy, hmm.
Nie pamiętam nawet, jak się tu dostałam.
Jak nie będę miał biletów na mecz Ligi Mistrzów, to z pewnością podłączę się do tej aparatury.
Na początku bywa trudno. Sen może ułatwić sprawę.
I się wbiję gdzieś tam na, na główną lożę.
Ale ja nie spałam.
Będzie fajnie.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Wszystko jest zamazane.
Dobra, nie zbaczajmy z tematu, kochani.
Na pewno sobie przypomnisz.
Dosyć e, żartowania.
Jak się nazywasz?
Zoe.
Zoe.
Słuchaj, Zoe.
No tak.
Puściłabym cię wolno, ale nie chcę, żebyś się wałęsała i zadawała pytania. Nie powinnaś zwracać na siebie uwagi. Musimy cię gdzieś ukryć. W bezpiecznym miejscu. Dopóki nie znajdziesz drogi powrotnej do Stark.
Nie.
Stark, aha.
Nie. Utknęłam tutaj i potrzebuję twojej pomocy.
Co? Dlaczego?
Coś się dzieje w prawdziwym świecie. W moim świecie. I przypuszczam, że to może mieć jakiś związek z tobą. Ostatnio odbieram dziwną wiadomość. Coś jak... Wiesz, przekaz wideo w sieci. Widzę śnieżny krajobraz z przerażającym czarnym domem. Wygląda trochę jak domek dla lalek. I małą dziewczynkę. I ta dziewczynka w kółko powtarza: znajdź April Ryan, ocal ją.
Odbierasz wiadomość? W jaki sposób? W snach?
Nie, nie, na ekranach. To trochę jak zakłócenia. Co to może znaczyć?
Mnie nie pytaj. Nie potrzebuję pomocy. Na pewno chodzi o kogoś innego.
Nie sądzę. Ta dziewczynka zaprowadziła mnie do pokoju, w którym znalazłam twoje zdjęcie. To nie może być przypadek.
Nie? Jesteś tego pewna? Słuchaj, Stark nie jest już moim światem. Jeśli masz problemy, musisz sama je rozwiązać. Tego się tu nauczyłam. Dość już ratowania świata. Znajdź sobie kogoś innego.
Ale...
Pomogę ci wrócić. Albo się zgodzisz, albo zamkniemy cię gdzieś, dopóki nie nauczysz się korzystać ze swojej mocy.
A co mam powiedzieć twoim przyjaciołom?
Co tylko zechcesz. April Ryan, którą znali, nie żyje. Nie jestem już częścią ich świata.
O ty, w dupę.
Więc nie pomożesz mi? Nie jesteś ciekawa, dlaczego odbieram te wiadomości o tobie? A co jeśli zbliża się jakaś katastrofa i...
Już mówiłam. To nie moje zmartwienie. Zostaw mnie w spokoju. No więc jak? Chcesz wrócić czy nie?
Chcę. Pewnie, że chcę.
Myślałem, że będę musiał podjąć decyzję.
Dobrze.
O, fajnie by było.
Jak mówiłam, jeżeli to nie zadziała, będziemy musieli podjąć inne kroki.
Bym tutaj jadł y, żywcem świniaki z rusztu, bym się zaraził, zaraził jakimś y, tasiemcem albo czymś innym.
Poddamy cię hipnozie, aby odblokować te obszary twojego mózgu, które kontrolują skok. Połóż się na tym łóżku. Zaraz wracam.
Ech.
Co chcesz zrobić?
Część twojego umysłu wie, jak podróżować. Pomogę ci przypomnieć sobie to, czego jeszcze się nie nauczyłeś.
I wrócę do Newport?
Tego nie mogę obiecać. Możesz trafić zupełnie gdzie indziej. Spróbuj skoncentrować się na jakimś znajomym, bezpiecznym miejscu.
Więc nie pomożesz mi.
Nie potrzebujesz mojej pomocy.
Pomyśl o domu, Zoe.
Leż spokojnie.
Albo o Oliwii, o jej zakładzie.
O czym ona mówi?
Coś się dzieje w naszym świecie. Zaginął jeden z moich bliskich przyjaciół i...
I nie wolno ci nic mówić. Wolisz zostać tutaj?
I sądzę, że April mogłaby go odnaleźć. Więc czemu nie chcesz mi pomóc?
Bo i bez tego mam wystarczająco dużo zmartwień. Bo prowadzimy wojnę. Bo nie interesuje mnie już twój świat. No dobra, ostatnia szansa.
Mhm.
Zamknij oczy. Oddychaj powoli. Nic nie mów.
Dobra, bo coś za mało mówię. E, a więc teraz bardzo, bardzo poważnie Zoe
Słuchaj głosu na...
Nea, ama am, ean am.
musi się skoncentrować. A tutaj widzimy zaklęcia z Harry'ego Pottera. Czy też Władcy Pierścieni.
Wsłuchaj się w mój głos. Pozwól mu wniknąć w siebie, w sekretne miejsca w twoim umyśle.
Otwórz swój mózg.
Ane an, ean an, a an an.
Albo czaszkę, jak wolisz. <laughs> Czy ona się krztusi?
Nic nie czuję. Co to ma niby...
<laughs>
Co? Co się stało?
Ja nie wiem, April Ann. Nie dokonała skoku. Jej ubrania...
Czyli będziemy latać Zoe na golasa po, po rynku. Super.
Nadal są tutaj. Więc gdzie się podziała?
Tylko czekałem na takie sceny.
Nie mam pojęcia.
Zniknęła, no po prostu ubrania zostały leżeć, a ona na golasa teraz gdzieś biega po parku, po jakimś lesie.
Nigdy się z czymś takim nie spotkałam. Rozwiała się w powietrzu jak dym.
Sądzisz, że nie żyje?
Nie wiem. Nie wyczuwam jej w tym świecie. Ale powiem jedno. Nie wydaje mi się, żeby była skoczkiem.
No nie denerwujcie mnie.
Więc czym ona jest? I gdzie się podziała?
Mam nadzieję, że teraz zobaczę, gdzie jest Zoe. Witamy w Indiach, chyba nowy rozdział. Welcome to the India. I tutaj na pewno spotkamy y, wszystkie znajome postacie z gier przygodowych, czyli y, Kate Walker i, i, i nawet tą panią z, z Postmortem. Dobra, kim jesteście do jasnej anielki? Zapisywanie gry. Co to jest? O!
Ej, nie w tą stronę. A czemu ja muszę walczyć, jak nawet cię nie znam?
Pewnego dnia ci chłopcy mogą jeszcze zostać wojownikami.
Bez sensu. Dobra, dostałeś oklep. Chodź! Co, jeszcze raz? Jeszcze ty, jakiś łysy, tu chce ze mną walczyć? Będę walczył jedną techniką, która zawsze pozwala mi się skupić i nie jest trudna, czyli cały czas mocne, mocne ataki.
Ha! Wasi wrogowie padną na kolana.
No i po wszystkim. Zero szans dałem przeciwnikowi. No mają fajne spodnie. Co, jeszcze jeden. No to dawaj. Oj, swędzi mnie kolano, poczekaj, poczekaj. Dobra. Raz. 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 I jeszcze raz. I koniec.
Co, mam was w nagrodę poklepać po tyłkach?
Dzięki.
Było nieźle, ale może być jeszcze lepiej.
Było strasznie ciężko. Za sałatą chciałem powiedzieć. Dobra, no to tyle. Siemanko.
Nieźle, Kijanie. Dobrze się dziś spisałeś.
Kijan jakiś. Witaj, Kijanie.
Dziękuję, mistrzu, lecz twoja pochwała mnie zawstydza. Światło bogini oślepia mych wrogów, prowadząc mój miecz do zwycięstwa.
Twój talent do miecza nie ma sobie równych, Kian. Podobnie jak twoja wiara, lecz jedno nie ma z drugim nic wspólnego.
Co masz na myśli, mistrzu?
Mistrzu.
Nie należy mylić żarliwości religijnej ze sprawnością bojową. Religia i wojna to równie dobre połączenie jak pochodnia i sucha trawa.
Ja mam czkawkę. Kurczę, niedobrze.
Jak to? Walczę mieczem za swoją wiarę, a wiara jest tarczą, która chroni mnie w walce. Religia i wojna są niczym dwa ogniwa łańcucha.
Raczej jak para węży pożerających nawzajem swoje ogony. Nie daj się ogłupić przez retorykę, Kijanie. Nie tego cię uczyłem.
Dobra.
Ale misja, Garmonie.
Ale jaka misja?
Polityka. Odkąd to jesteś kobietą? Marnujesz cały potencjał. Czas zresztą też na tę swoją misję. Wielki talent to wielka odpowiedzialność.
Tak, tak mówili w Spider-Manie.
Mógłbyś daleko zajść, Kijanie.
Wujek Ben tak mówił do, do Petera.
Zamiast tego wybrałeś życie marionetki.
Wielka siła to wielka odpowiedzialność.
Tak, marionetki.
Wielki talent. No w sumie nieduża różnica.
Wiem, że nigdy nie pochwalałeś mojej pasji, lecz oddałem swe życie bogini, której słowa ślubowałem bronić.
Okej.
Słowo bogini nie potrzebuje obrony, a życie oddałeś szóstce, a nie bogini.
Ale ma włosy tak, takie, och, takie aż, o Jezu.
To zupełnie różne sprawy.
Szkoda patrzeć, naprawdę, nie patrzcie na to.
Nigdy nie zgodzimy się w tej sprawie, mistrzu.
Cześć dziewczynko.
Jestem apostołem wiary.
Ty jesteś April y, zaś w innym świecie?
Mam...
Po tysiąckroć przepraszam, apostole.
A post...
Wybacz, mistrzu.
O Jezusie. Ja chyba nie wiem, z kim, z kim ja tutaj
Tak, dziecię Ena?
Szóstka cię wzywa, apostole.
rozmawiam. Jaka szóstka?
Wybacz, apostole, masz się stawić natychmiast.
Dziękuję.
O.
Mistrzu, wybacz mi.
Oczywiście, Kijanie, wybaczam. Będziemy kontynuowali trening bez ciebie. Amanon, Nozam, na środek! I tym razem spróbujcie walczyć lepiej niż dwie nieśmiałe uczennice.
Proszę, apostole, musimy się śpieszyć.
No.
Jak dwaj kochankowie w świetle księżyca.
Walczyć mi tam! Co to? Co jest?
Walczyć, nie tańczyć!
No, <laughs> nie tańczyć, o!
Wyżej łokieć!
Seawalk, Seawalk, breakdance, dobra.
Za mną, apostole.
Idę za tobą. Idę za tobą. Gdzie mi uciekłaś? Gdzie wojo? Tutaj. Tutaj. Cześć.
Czekają na ciebie, apostole.
O nie. Dobra, zapiszę sobie grę. Bo jak mam zginąć, to lepiej... To nie chcę teraz zginąć. Dobra, tu mam iść? Tak, tu. Dobra.
Szóstka oczekuje.
Dobrze, już idę. A w sumie nie. Yy, do szóstki pójdziemy w następnym odcinku. Pograjmy w Dreamfall, tym Kianem. Dobrze zbudowanym człowiekiem pochodzącym, nie wiem, z Indii. Z tego co wiem, jest apostołem. Także zapowiada się coraz ciekawiej. No i w każdym razie znaleźliśmy April Ryan, która nie chce wrócić do swojego świata. Ma nas daleko w D. Yy, no i znaleźliśmy kolejną April Ryan do kolekcji, czyli już chyba trzecią. No, to by było na tyle, więc Karolek dziewięć pięć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.